Cześć, z tej strony Wojtek z portalu ścigacz kropka p l. Dzisiaj jesteśmy w jednym z fajniejszych miejsc na wypoczynek w mieście, w Warszawie, a mianowicie na Polu Mokotowskim. Jest ze mną Moto Guzzi V siedem osiemset pięćdziesiąt. To, co widzicie za mną, to pomnik, który upamiętnia historię Pola Mokotowskiego, ponieważ nie zawsze był to tak piękny park jak dzisiaj. Em, w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku powstało tutaj pierwsze lotnisko. W roku tysiąc dziewięćset piętnastym stacjonowali tutaj Rosjanie, e, było sześć myśliwców, ale w tym samym roku również, em, port lotniczy wojskowy przejęli Niemcy, a, którzy wybudowali tutaj infrastrukturę. Mm, no i stacjonowali aż do zakończenia pierwszej wojny światowej. E, jak tylko wojna się skończyła, kwitł tutaj przemysł lotniczy, przemysł wojskowy. Natomiast w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku wystartowały z Pola Mokotowskiego pierwsze samoloty pasażerskie, em, i woziły, transportowały one ludzi między innymi do Aten, a także do Bejrutu. I w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku na kanwie tych wszystkich wydarzeń powstała linia lotnicza LOT. Podczas gdy w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Polacy mogli już zacząć latać po świecie, we Włoszech powstała marka Moto Guzzi. Tak naprawdę pomysł powstania tej marki zrodził się już w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, kiedy spotkali się Giorgio Parodi i Carlo Guzzi, którzy razem służyli we włoskich siłach powietrznych. Natomiast do powstania marki doszło dopiero w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym, kiedy to, e, dołączył jeszcze do nich ojciec Giorgio Parodiego, e, który był armatorem, no i oczywiście wyłożył na to wszystko kasę. Pierwszy prototyp motocykla Moto Guzzi powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, e, z pomocą lokalnego kowala. Natomiast pierwszy motocykl, który został wypuszczony na rynek, to było Moto Guzzi Normale z silnikiem o mocy ośmiu koni mechanicznych. Logotyp Moto Guzzi, czyli orzeł Aeronautica Militare włoskich sił powietrznych, wywodzi się z tego, że Giorgio i Carlo mieli jeszcze jednego przyjaciela, który zginął w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Wszyscy wspólnie służyli w jednym pułku. Em, no i w ten sposób chcieli uczcić jego pamięć. Sam model V siedem powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku i jest produkowany do teraz. Oczywiście forma i technologia przez lata troszeczkę się zmieniała, natomiast całokształt pozostał zachowany, e, w taki jak był w oryginale. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku wyszła wersja Sport i to właśnie w wersji Sport Moto Guzzi V siedem zawdzięcza kształt zbiornika paliwa, który nie zmienił się tak naprawdę od tego czasu i zbiornik paliwa jest tutaj dość spory, ponieważ ma aż dwadzieścia jeden litrów pojemności. W tym roku wraz z nadejściem modelu V siedem osiemset pięćdziesiąt Moto Guzzi skończyło z numeracją, ponieważ kiedy w dwa tysiące ósmym roku wskrzeszano V siedem, no to była seria pierwsza, później było V siedem drugiej generacji, V siedem trzeciej generacji. Natomiast po porzuceniu silnika o pojemności siedmiuset czterdziestu czterech centymetrów sześciennych i zastąpieniu go motorem z modelu V dziewięć, ta numeracja zniknęła. Być może powróci, ponieważ wydaje mi się, że silnik o pojemności osiemset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych zostanie z nami na dłużej. Pojawienie się Moto Guzzi V siedem w wersji osiemset pięćdziesiąt e, wzbudziło moją ekscytację, ponieważ prywatnie posiadam Moto Guzzi V siedem trzeciej generacji, którym przejechałem już ponad dwanaście tysięcy kilometrów, no i tak gdzieś tam powoli zaczęło mi brakować mocy. Tutaj moc może nie jest jakaś kosmiczna, natomiast wierzcie mi, że dwanaście koni więcej robi różnicę. Tutaj mamy sześćdziesiąt cztery konie mechaniczne, moc maksymalną i maksymalny moment obrotowy wynosi siedemdziesiąt trzy niutonometry. To sprawia, że ten motocykl przyspiesza jeszcze fajniej, a przy tym wydaje mi się, że troszeczkę spadło spalanie w mieście, ponieważ jadąc na piątym biegu z przepisową prędkością, czyli powiedzmy w zależności od drogi między siedemdziesiąt a sto kilometrów na godzinę, no to spalanie wynosi tutaj niecałe cztery litry na setkę, więc no niektóre maxi skutery chciałyby tyle mieć, natomiast ym, Moto Guzzi tyle ma. Egzemplarz, który widzicie, to egzemplarz, który powstał na stulecie marki Moto Guzzi. Jest to specjalne malowanie Centenario. Mamy tutaj srebrny zbiornik paliwa, mamy zielone błotniki i zielone osłony boczne, no i oczywiście złotego orła. Co jeszcze się zmieniło w Moto Guzzi V siedem? Ponieważ silnik to nie wszystko, za silnikiem poszła reszta, a mianowicie z tyłu motocykl dostał nowe zawieszenie, rama została wzmocniona dodatkowo, więc no, co oczywiste, motocykl przybrał też troszeczkę na wadze i waży obecnie na mokro według, w zależności od źródeł, na jakie spojrzymy, no, można przyjąć, że około dwustu osiemnastu kilogramów, bo tak podaje większość, podczas gdy V siedem trzeciej generacji ważyła sto dziewięćdziesiąt osiem kilogramów. Kolejna sprawa to skok V siedem w nowoczesność, choć to może zbyt szumne określenie, Jeżeli chodzi o wyposażenia, mianowicie ok, mamy tutaj A B S, wiadomo, był, mamy kontrolę trakcji, która może pracować w dwóch, w dwóch trybach, to wiadomo również było. Natomiast nowością jest tutaj LEDowe oświetlenie i co jest fajne, mamy tutaj światło do jazdy dziennej i to światło do jazdy dziennej jest w kształcie, a jakże, orła. Kolejna sprawa to zegary. I o tym musimy porozmawiać, ponieważ mam tutaj mieszane uczucia, w sensie takim, że kiedy zobaczyłem je na zdjęciach, no to cóż, życzyłem temu, kto je projektował, żeby do końca życia jadł tylko i wyłącznie pizzę hawajską. Natomiast w momencie, kiedy zobaczyłem je na żywo i troszeczkę pojeździłem, trochę się z nimi obyłem, to jakby nie zwracam na nie uwagi, nie przeszkadzają mi. Jedyne, co mnie dziwi, to to, że pomimo iż zegary są już cyfrowe, to Moto Guzzi nadal nie zdecydowało się na pokazanie wskaźnika zbiornika paliwa, wskaźnika zapełnienia zbiornika paliwa, więc tak na dobrą sprawę o tym, że musimy odwiedzić stację benzynową, no to dowiemy się w najmniej oczekiwanym momencie, kiedy zaświeci się lampka rezerwy. Kolejna sprawa to zmiana opony z tyłu. Prawdopodobnie poszła też za tym zmiana felgi. Opona jest teraz szersza, jest sto pięćdziesiąt na siedemdziesiąt na siedemnaście, było sto trzydzieści na siedemdziesiąt na siedemnaście wcześniej. I co to zmieniło? Zmieniło to tyle, że ten motocykl wreszcie skręca, czyli nie trzeba mu podpowiadać, że jesteśmy w zakręcie, tylko wystarczy po prostu w ten zakręt wejść i motocykl płynnie przez niego przejedzie. To, co pozostawiono, to pojedyncza tarcza z przodu, pomimo że wzrosła masa. No i tutaj niestety nie pochwalę Moto Guzzi nowego, tak samo jak nie pochwalę swojego w tej kwestii. Tak więc w momencie, jeżeli mamy manewr hamowania awaryjnego, no to cóż, lepiej nie hamować, szukać drogi ucieczki. Jeżeli chodzi o ogólny feeling motocykla, to też jest on na plus, w sensie takim, że jak na niego wsiadłem, to jest to nadal taki stary, dobry znajomy, ale jednak coś tam w nim się, coś tam w nim się zmieniło w jego zachowaniu. Przede wszystkim przez to, że doszło kilka kilogramów, to sprawia wrażenie bardziej masywnego, pomimo że wymiary zbyt wiele się nie zmieniły motocykla jako takiego. Kolejna sprawa to sposób, w jaki wszystko działa i takie drobiazgi w postaci na przykład blokowania kierownicy. Tutaj w nowym V siedem wystarczy po prostu kierownicę przekręcić w lewo, przekręcić kluczyk i jest ok. Natomiast w poprzedniej V siedem trzeba było, próbując przekręcić kluczyk w lewo, tak manewrować kierownicą, żeby stacyjka w końcu zaskoczyła. No, jest to drobiazg, natomiast drobiazg ten świadczy, że Moto Guzzi jest świadome detalów, detali, chociaż no, nie jest świadome takich nazwijmy to, drobiazgów jak hamulce. No, widocznie ktoś uznał, że hamulce są dla tchórzy. Jeżeli chodzi o stylistykę, zmieniła nam się tutaj jeszcze jedna rzecz na plus. Znajomi, kiedy się spotykaliśmy, mówili, że kurczę, no fajnie ci Włosi rozkminili motocykl, bo jakby z przodu, bo z przodu jest masywny, przez to, że mamy cylindry umieszczone poprzecznie, to motocykl wygląda jak samolot gotowy do lotu. Patrząc na niego z boku, mieliśmy wrażenie, że zadbano o przód, gdzie dużo się dzieje, natomiast troszeczkę gorzej było z tyłem, zwłaszcza że w wersji Stone i jej podobnych błotnik tylny jest bardzo długi. Tutaj błotnik skrócono, wydaje się on być troszeczkę wyżej, przez co motocykl ym, stał się troszkę bardziej zwiewny, trochę mniej oldschoolowy, ponieważ znajomi śmiali się, że nie jeżdżę na Moto Guzzi, tylko na W S C. Natomiast tutaj V siedem pod tym względem jak najbardziej wydoroślała. Co również poprawiono w nowym Moto Guzzi, to gładkość działania, chociaż no właśnie, bo w Moto, z Moto Guzzi jest tak, że wszyscy widząc ten motocykl na postoju, jak on stoi na wolnych obrotach, no to on cały się trzęsie i od razu osoby, które nie jeżdżą Moto Guzzi, nigdy nie jeździły Moto Guzzi, wyobrażają sobie, że on przenosi, generuje nie wiadomo jakie wibracje i, i od razu trzeba będzie zapisać się do ortopedy i do neurologa. Natomiast tak wcale nie jest, a w nowym V siedem jest jeszcze gładziej, czyli w momencie jak motocykl stoi, no to oczywiście on sobie będzie terkotał wesoło, natomiast w momencie, jeżeli em, jest już w ruchu, jest pod obciążeniem, to zachowuje się zupełnie inaczej. To przekłada się też na to, że Moto Guzzi V siedem, zresztą V osiemdziesiąt pięć T T i V dziewięć również, zachowują się bardzo gładko podczas jazdy w deszczu, czyli nawet jeżeli niechcący zbijemy bieg na zbyt wysokich obrotach, to motocykl i tak się wyratuje. Także mm, tutaj zdecydowanie też jest sytuacja mm, in plus.